To jest moja hodowla. Pierwsza samica. Tu to klatkę się zacina. To jest druga samica, ruda. Nie moją dwójkę dostałem. Na pewno sprzedam nie młode. Tamtej pierwszej to jest trzecia samica. Ona na mięsko idzie. To jest pierwszy samiec. Nie mój, się zamieniłem. To jest mego chowu samiec od tej yy, samicy, co idzie na mięsko. To jest samiec. Yy, samiec od nie wiem jakiej samicy, takiej czarnej, a po samcu po tym. I tamten samiec stoi tamtego i tamtego. Ona jedno gniazdo wychowała i trzy albo dwa zagryzła i porzuciła. To jak zakocę tym swoim samcem, to koci się i to sprzedaję je młode. I ja też zakocę. <clears throat> Taka ruda jest. I też się zakocę tym samcem, to co rudo, i od niej młode będę sprzedawał. Sobie może jedno, no dwie samiczki zachowam. Jedno od tej, drugą od tamtej. Na razie.